Postanowiłem, że zrobię piękną, wypolerowaną kulę z folii aluminiowej. Mam całą rolkę folii aluminiowej, trzydzieści metrów i młotek. Konstrukcja mojej kulki jest trochę inna, bo zacząłem od małej kulki, do której dokładałem kolejne warstwy. Uwaga, jak coś to tu są spoilery z pełnego filmu, w którym zmierzyłem się z pęknięciami na powierzchni kulki, także finalnie już nie występują. Jak ktoś jest zainteresowany albo chce popatrzeć, jak walę młotkiem, zapraszam na mój kanał. Ale oczywiście samo walenie młotkiem nie wystarczy, trzeba taką kulkę także wyszlifować i wypolerować. Słyszycie ten dźwięk? Będziemy papierować najpierw papierem ściernym, zacznę od dwieście czterdzieści gradacji. To jest po dwa tysiące dwieście. Mamy to. Jest twarda. Wiele godzin pracy, jest to męczące, ale efekt jest nieziemski.